Dobra, <laughs> zacznijmy jeszcze raz, bo ktoś do mnie zadzwonił. <coughs> Zaraz będą powiadomienia też. O, fuck. Uuu, yeah. Co ja zrobiłem z wodą? Nie wiem, że jej zostawiłem. O, ludzie się pouwięziali tam chyba. O, co jest? O, jest z powrotem, no. Słuchaj, coś się rozłączyło, wiesz? Znaczy, zatelefonował do mnie jakiś kurwa spam i, i nie mogłem się już połączyć. Zostawiam wiadomość, że odcinka dzisiaj nie będzie, bo ja jestem trochę chory, powiem wam, dużo mam problemów z kolanem. I wczoraj wróciłem do domu wieczorem, to już nic innego nie mogłem się na niczym skupić, tylko na kolanie tak naprawdę. Jestem w, to, w kontakcie z lekarzem właśnie, nie wiem, czy dzisiaj jeszcze w szpitalu nie wyląduję, zobaczymy, bo naprawdę mam duży problem. Do tego temperaturę, więc e, całą noc nie spałem praktycznie, prawie czterdzieści stopni gorączki. Masakra, ale to dowiecie się <laughs> dopiero w jutrzejszym odcinku. Więc e, no nie czuję się dobrze. Przy, przez to przepraszam, nie zrobiłem odcinka, bo no nie, no po prostu nie nadawałem się do tego, żeby coś tam jeszcze siedzieć i kombinować. Późno wróciłem, masa, masakra, nie? Więc e, na pewno będzie dzisiaj odcinek e, na Gang sto dwadzieścia sześć siódmej wieczorem odbył się w ramach rekompensaty. Powiem wam, że tam będzie odcinek. Jakbyście mieli ochotę, zapraszam. Dawno tam nic nie wrzucałem, ale trochę tych odcinków już tam jest. I tak od czasu do czasu będę regularnie coś tam wrzucał ogólnie, tylko, yy, tylko ogólnie jak będę gdzieś jechał <laughs> samochodem. <laughs> Także tyle, słuchajcie. Dużo, dużo rzeczy się wydarzyło, ale nie wszystkie mogę wam powiedzieć, bo nie będziecie oglądać odcinka. <laughs> Więc zapraszam was na ten, na drugi kanał dzisiaj wieczorem. Tutaj niestety nic nie będzie, ale jutro już będzie, bo coś tam złożę. Chyba że mnie zawiną do szpitala, nie wiem.
Zre-, zerwałem się wcześniej, jak widzicie, jest dopiero, jest za dziesięć trzecia, ja spadam do domu, bo ja po prostu już nie wytrzymuję, nie? Ja nie mogę stać na tej nodze, nie? Powiedziałem Adrianowi, że to, co zrobiliśmy, to zrobiliśmy, ale ja re-, nawet nie chcę tam już więcej siedzieć, spadam po prostu. Idę do domu, wziąć, nie wiem, ciepłą kąpiel i spróbować dojść do siebie, nie? Siemano, zdrowia życzę. No ja też wszystkim zdrowia życzę, ale to kurde, czasami nie jesteś się jakby tego kontrolować do końca. Siema majster, a jak tam się... I a tam się stało, a tam się stało, co się stało? Ja mam e, łankotkę, to można żyć, ale bieganie, no, no i dlatego ja tak samo teraz piłki nie mogę, muszę odpuścić. Mam nadzieję, że jakoś szybko rozwiąza-, rozwiążą ten problem z kolanem, bo mam normalnie takie kurwa. Nie mogę zgiąć tego kolana. Jak siedzę, to siedzę, ale teraz jak mam wyjść z samochodu, no i do tego temperatura, nie, którą mam cały czas. Jak rozmawiałem z lekarzem teraz, to powiedziała, że ten, że będę musiał być e, zreferowany do szpitala najprawdopodobniej dzisiaj, żeby mnie specjalista tam przebadał, dotknął i, i ogólnie, żeby, nie do, żeby się za chwilę nie okazało, że mam jakieś zapalenie, zakażenie i tak dalej. Więc mam nadzieję, że to się szybko jakoś ogarnie. Muszę dostać jakieś leki e, zapobiegawcze za inflama-, inflammation, tak? Zapobiega-, zapobiegawcze, żeby nie doszło do jakiegoś zakażenia właśnie. Może antybiotyk czy coś. Także prawdopodobnie jeszcze dzisiaj będę w szpitalu. A miałem ten problem, powiem wam szczerze, z dwanaście lat temu, trzynaście, trzynaście, tak? Nie, dwanaście. Mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty, ona mówiła, że to jest no, dwanaście lat temu, słuchajcie, miałem wodę z kolana ściąganą, bo miałem takie kolano jeszcze większe, nie? Ale większe z tego powodu, bo było zaniedbane, oni po prostu olali mnie wtedy i to bardzo mocno. Już mi się taka infekcja dookoła zaczęła robić tam czerwone, więc też ryzyko niesamowite było. I pamiętam, spuścili mi wodę i wstrzyknęli jakiś tam środek i było okej przez tyle lat, nie? A tu nagle ciach i znowu to samo. Tak czy siak, słuchajcie, nie ma co przedłużać, nie ma co płakać, trzeba po prostu działać. Ja ten, zostawiam to tutaj, żeby każdy wiedział, co jest kaman, że odcinka nie ma, jutro będzie, ale w ramach tego, jak będziecie mogli, zajrzyjcie na Gang sto dwadzieścia sześć P U K, tam zobaczycie odcinek z tego, ze zlotu, także ja wam życzę i, i no i co? Do zobaczenia. Pozdrawiam gorąco.
N H S cię olało, niemożliwe. <laughs> No, tak to jest właśnie. No, nic, no dojdę do siebie, tylko muszę widzieć lekarza, nie? Może coś wymyśli. Dobra. Pozdro. Ciężko mi się gada, bo jest, kurde, jest mi naprawdę, tak, jest, jestem prze, przejechany, nie? Nie spałem i ta temperatura mnie wykańcza po prostu, nie? Jadę jak na kineptyk. Fuck, po prostu. Pozdrawiam, pozdrawiam i do zobaczenia jutro, a dla niektórych, jak będziecie mieli ochotę, to wbijajcie na Gang sto dwadzieścia sześć P. Pa! <laughs>